Jesteśmy właśnie z Adamem i Adamie, jakbyś mógł powiedzieć kilka słów o tym, o tym, co robiliśmy dla ciebie, jak nam się pracowało i co w ogóle sądzisz o naszej współpracy.
No, projekt, który żeśmy utworzyli, wyjątkowy projekt, można było powiedzieć, bo to taki nietypowy, można powiedzieć, że pierwszy w Polsce, który opowiadał o tematach, które no nie są nam wszystkim obce, bo o tematach umierania. Był świetnym w ogóle projektem, który się doskonale odnalazł w przestrzeni tutaj tych mediów społecznościowych wszystkich. Zasięgi niesamowicie szybko w ogóle rosły, co też było wielkim zdziwieniem dla Dawida. <laughs>
osiemdziesiąt tysięcy obserwujących tam w trzy miesiące, to to było po prostu wow, nie? Organicznie, organicznie wszystko.
Dokładnie, dokładnie tak. No, Dawid tutaj przygotował wszystko perfekcyjnie. Naprawdę to, to, to wszystko było bardzo sprawnie, bardzo szybko. Znaczy ja byłem pod wielkim w ogóle wrażeniem w ogóle jego zaangażowania, jego energii, którą w ogóle w to wkładał. Mnie nawet samo te właśnie te, te zasięgi i to, co tam się działo, to, to, to przerosło nawet moje oczekiwania, gdyż no, w tak niszowym temacie poruszając się, wiadomo, to zainteresowanie zawsze jakieś, jakieś, jakieś tam jest, no ale tutaj żeśmy, można by powiedzieć, że te wszystkie platformy e, e, żeśmy zwojowali tutaj naprawdę na, na bardzo wysokim poziomie, e, no, czego dowodem są nawet chociażby same opinie i komentarze ludzie, ludzi pod, pod, e, pod tymi wszystkimi filmikami, publikacjami. Więc e, powiem tak, każdemu, kto chciałby się wypromować, każdemu, kto chciałby zbudować swoją markę, podnieść oglądalność i w ogóle zbudować swoje social media, naprawdę polecam szczerze, z całego serca współpracę z Dawidem. Gwarantuję, że zrobi doskonałą pracę, gwarantuję, że sukces jest murowany. I dziękuję Ci bardzo, Dawidzie, za to, co dałeś od siebie, za Twoją energię, za Twoją wrażliwość, którą też masz w sobie i dzięki temu mogliśmy to wszystko pięknie zbudować. No i oczywiście nie zakończyliśmy jeszcze działania i współpracy, to wszystko będzie szło dalej.
Dziękuję bardzo, Adamie. Zatrzymam nagrywanie.